Witajcie moi kochani, a dzisiaj zaglądamy sobie w energię na wrzesień. No i czytanie robię sobie właśnie w takim pięknym, piękną talią. To są, to jest kwiatowa talia od Elvira Gettinger. To jest pani astrolog i tarocistka niemiecka. No i teraz ruszamy. Zobaczymy, co nam przyniesie wrzesień. Dla mnie na pewno przyniesie zabieg na szczęce, który już przełożyłam z lipca na, na września, bo wiecie, że w lipcu miałam operowaną lewą rękę. Dla wszystkich, których interesuje, ręka ogólnie jest sprawna, wszystko fajnie, ale niestety kciuk, operacja nic nie dała, bo jest no, ta nasza artroza i zapalenie, także kciuk boli, ale to chyba sobie załatwię, pogadam z ortopedą, może jakiś zastrzyk kortyzonowy, bo naprawdę ciężko jest pracować z tym ciągle bolącym kciukiem, ale ręka jest sprawna, super, wszystko poszło. W październiku czeka mnie operacja drugiej ręki. No, ta to już daje popalić od samego początku. Właściwie prawa bardziej e, zrąbana jak lewa, ale że się bałam tak trochę, wiecie, od razu iść na głęboką wodę. O, przepraszam. <coughs> Przepraszam. E, no to, och, przesadziłam, wiecie co, miałam takie kadzidełko, takie bardzo grube, e, które robi taka kobitka tu w Dortmundzie sama. I ono tak mi zakadziło, ojejku, aż ech, będę kichać pewnie. No, także czeka mnie w październiku operacja drugiej ręki i znowu parę tygodni przerwy, kochani. Ale już powiedziałam, przeciągnę to wszystko, zrobię to w tym roku, bo no ponoć się szykują jakieś zmiany, znowu może jakaś pandemia znowu wy, wybuchnie, wiecie. Musiałabym kiedyś sprawdzić tą energię Ziemi, co, co tam się szykuje dla nas. Chyba kiedyś zrobię takie czytanie, wiecie, co tam się dzieje na tej naszej ziemi właściwie energetycznie, co szykują ci, um, już chciałam brzydko powiedzieć, um, albo powiem, no bo inaczej tego nazwać nie można, co szykują popierdoleńcy po prostu yy, w naszym kierunku. O. A teraz ruszamy, kochani. Zobaczymy, co nam przyniesie <clears throat> wrzesień. I ruszamy. Drogie uniwersum, proszę, pokażcie nam, jakie energie stoją do naszej dyspozycji we wrześniu. Co nam przyniesie wrzesień. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz.
Super. O, sztrelicję, to, to dostałam od takiej fajnej klientki. Przyniosła mi właśnie tego kwiatuszka w doniczce. Muszę go przynieść do domu. E, ale to pomalutku. Już mamy pustelnika. Mm, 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 ładne energie mamy, kochani. Będziemy sobie je dopowiadać. Ale tak, na sam początek mamy właśnie, e, jak się zacznie ten miesiąc? Może tak, bo akurat cztery karty, fajnie nam się wszystko pokazało. Ten miesiąc się zacznie od wycofania, od ciszy, może od samotności, od bycia samym sobą, od wycofania się, od izolacji. Może będziecie rzeczywiście potrzebować tego czasu dla siebie, kochani, zaraz na początku miesiąca. Mamy piękne góry, całkiem możliwe, że niektórzy z Was właśnie, żeby sobie odpocząć, żeby się odizolować od świata zewnętrznego, yy, możecie rzeczywiście wyjechać w góry, właśnie do jakiejś drewnianej, pięknej chatki <laughs> i tam sobie odpocząć. No zobaczmy. O, i to powiem Wam, mamy anielskie skrzydła, kochani. Tu chyba rzeczywiście i uniwersum Wam w tym pomoże, abyście połączyli się znowu z tym światem duchowym. Wy tego będziecie potrzebować, kochani. Właśnie we wrześniu, aby znowu nabrać zaufania, nabrać siły, pobyć samym ze sobą. Może rzeczywiście niekoniecznie samemu, aczkolwiek no, pustelnik mówi o tym, że wycofuję się do mojej pustelni, szukam mojego światła, idę za moim światłem, skupiam się na tym, co jest istotne, co jest ważne w moim życiu. I tutaj masz wielkie wsparcie właśnie świata duchowego. Teraz, moi drodzy, mamy ciekawą kartę, bo mamy króla buław, <clears throat> ale król buław tutaj na tej karcie, jeszcze mamy innego króla buław, wiecie, szyszka i te sprawy, jest w energii um, kobiecej. <coughs> Pytamy o Waszą energię, więc mamy dwie opcje. Albo Wy, to jest Wasza energia, poczujecie wolność, poczujecie niezależność, zaczniecie stawiać swoje cele, czyli będziecie w tej energii króla buław, tego pełnego ognia, pasji, yy, chęci, wolności, yy, ale będą przeważać u Was właśnie te, te części męskie, kiedy będzie ta siła parcia, wiecie? I to jest bardzo dobrze, bo my nosimy w sobie dwie części, zarówno tą żeńską, jak i męską, yin, yang i tak dalej.
I czasami wydobywamy, potrzebujemy tej męskiej energii, a czasami potrzebujemy tej żeńskiej. Ważne jest, żeby to utrzymać w równowadze, kochani. Bo jeśli kobieta ma za dużo męskiej energii, no to niekoniecznie to jej wychodzi na dobre, czyli jest domina, dominancka, jest, wiecie, ostra, jest silna, a tym samym to jest tylko przykład, kochani, na przykład nie będzie miała problemy z nawiązaniem kontaktów z mężczyznami, bo często kobiety, które przegną i, i wejdą tak mocno w energię męską, nawet jeśli nie mają orientacji, są często postrzegane jak kobiety e, właśnie homoseksualne, bądź właśnie jest tyle tej energii męskiej, że mężczyźni się po prostu takich kobiet boją, nie? A po drugie, jeśli kobieta ma tyle energii męskiej i jest tak silna, no to facet nie ma co tam szukać, bo jak wiemy, mężczyźni chcą kobietę chronić. Oni chcą właśnie mieć taką kobietę, która właśnie pozwoli im na tą ochronę, na zadbanie. Mówimy o zdrowych mężczyznach, ok? No, ale to ogólnie mamy fajną energię, kiedy Ty będziesz pełna chęci działania, energii, będziesz miała swoje cele, będzie tutaj duży fokus właśnie na tych, na tych swoich pasjach i szczególnie na tej swojej niezależności i wolności. No zobaczmy, o co tu chodzi, czego to może dotyczyć. O, i znowu mamy słońce, kochani. No tego słońca to my będziemy mieć w naszym kolektywie dużo. To jest nowe, nowe narodzenie, to jest szczęście, to jest zdrowy egoizm. I dokładnie ta karta bardzo pięknie do, do tego słońca nam pasuje, kochani. Kiedy wy coś zauważycie, kiedy po, zaczniecie wchodzić w pozytywną energię, kiedy będziecie chcieli sp- spełniać właśnie wasze marzenia, kiedy będzie siła, dużo energii, oczywiście wasza aura, wasza charyzma, wasza energia będzie niesamowita, do was będą się ludzie kleić jak muchy do lepu. I tutaj wszystko pójdzie po waszej myśli, jeśli chodzi o waszą energię. Król Buław również mówi o osobie, z którą możecie mieć we wrześniu do czynienia. Tylko powiem Wam szczerze, tutaj może być ten, ten, ten król buław, to może być osoba, która będzie bardzo w energii żeńskiej teraz. Odwracamy to, prawda? To jest czytanie kolektywne, więc próbuję wszelkie opcje dla Was tutaj opracować.
E, może rzeczywiście będzie to e, pan, e, który ma inną orientację, czyli Boże, po prostu e, pan, który lubi panów, ale on odegra wielką rolę w Waszym życiu, e, bo on pomoże Wam w realizowaniu jakichś Waszych celi, które w gruncie rzeczy na koniec doprowadzą Was do wielkiego szczęścia. Jeśli pan nie będzie orientacji homoseksualnej, to pojawi się mężczyzna, ale będzie w takiej, wiecie, energii żeńskiej, czyli dobra, pełen pasji, pełen ognia, ale to jest taki pan y, bardziej biorący. Nieważne z kim, czy to jest wasza energia, czy czyjaś energia, kochani, na koniec i tak mamy szczęście, mamy słońce, mamy szczęście. Wszystko się, znowu słońce mówi o narodzinach, o, o wiecie, wszystko jest pięknie, no bo bez słońca my nie przeżyjemy. Tu jeszcze mamy dużo słoneczników. Tu jeszcze będzie działała ta energia z pogranicza sierpnia, czuję właśnie. Ale tak jak mówię, znowu mamy szczęście, znowu mamy przepiękną Twoją energię, znowu mamy człowieka, który stanie na Twojej drodze i pomoże Ci w drodze do szczęścia. Jak pozwolę sobie nawet, wiecie, wychylę się za okno, powiem, on da Ci szczęście. No. I teraz, kochani, mamy pazia kielichów i mamy habry. Tutaj chodzi o marzenia, o tęsknoty, o fantazję, o nieskończoność. I tu jeszcze będzie działała energia lata. Tutaj mamy impulsy, tutaj możecie dużo śnić o kimś. Tutaj mogą się odezwać tęsknoty, bądź ktoś za wami zatęskni. No paź, pazie mówią zawsze o impulsach takich płynących z zewnątrz. Więc we wrześniu możecie właśnie otrzymywać takie impulsy z zewnątrz, że ktoś tęskni, że ktoś ma fantazje z wami związane. Tutaj chodzi zdecydowanie o jakieś sprawy uczuciowe. No i zobaczmy, o co chodzi. Ha! Patrzcie. Mamy tego naszego pana i mamy drogi, czyli tutaj ktoś, kto może wcześniej nie umiał się za bardzo, właściwie może w dalszym ciągu nie umie się określić, nie umie podjąć ostatecznych decyzji. Ktoś w tym miesiącu, w tym wrześniu, nagle zacznie się uaktywniać, kochani. Może rzeczywiście podejmie decyzję.
Ktoś będzie szukał rozwiązania waszej sytuacji, będzie wam, tu jest tęsknota, tu są uczucia, zdecydowanie. I tutaj ktoś będzie wam wysyłał takie impulsy, że a może on jednak podejmie decyzję, a może on się zdecyduje, ale na pewno będzie chciał wam coś dać. Będzie chciał się z wami może spotkać. Tu będą piękne słowa, właśnie jakieś impulsy takie, które pokażą wam, że ktoś ma do was uczucia. Mhm. Czyli będzie romantycznie. I uwaga, teraz mamy magnolię, a magnolia to jest karta gwiazdy, kochani, podpisana wodnikowi. I ta karta też mówi, że tu nadchodzą piękne zmiany, niespodzianki, coś związane z przyszłością, zaczną się nowe drogi. No, może być to rzeczywiście dla wodników, ale ogólnie tutaj chodzi o, że w przyszłości coś się wydarzy bardzo szybko, czyli w tym wrześniu i bardzo niespodziewanie, i to będzie wielka niespodzianka, całkiem możliwe, bo karta gwiazdy mówi o działaniu uniwersum, jak również o uzdrowieniu i spełnieniu marzeń. Czyli piękne karty mamy, kochani. Jak na razie ten wrzesień jest taki bardzo spełniający. Patrzcie, mamy fabrykę i mamy Ciebie. To, w co inwestowałaś, czy to emocje, kochanie, czy pieniądze, czy czas, to przyniesie spełnienie marzeń. Ty coś dostaniesz, na Ciebie czekają niespodzianki, na Ciebie twój, Twoja cierpliwość będzie op- um, szczodrze opłacona, powiem Ci szczerze. I nawet jeśli tu słyszę jakieś Twoje marzenia, jakieś Twoje plany, z których może już zrezygnowałaś, byłaś pasywna w stosunku do tego, tutaj nagle może Cię coś bądź ktoś zaskoczyć, kochanie. Tu będą niespodzianki, tu będzie spełnienie marzeń, tu będzie uzdrowienie jakiejś sytuacji i to dotyczy się tego, w co Ty inwestowałaś, a z czego mogłaś już zrezygnować. A tutaj nagle, czyli puściłaś wolno, dałaś sobie już spokój, a tutaj nagle ni z gruszki, ni z pietruszki, jak wiecie, spadnie fala złota z góry na ciebie, zaczną się spełniać marzenia, to ty będziesz w wielkim szoku, słyszę. No, takie piękne energie mamy na miesiąc wrzesień. Zobaczmy, co nam powie Era Dali Quanto.
Co nam powie? O, o, no i zobaczcie, jak ta energia pasuje do tej energii, może i do tej energii. Kiedy mamy Pana naszego wspaniałego, zobaczcie, jelenia, on się znowu pojawi na rykowisku. Albo nowy pan, albo pan, z którym właśnie może już odpuściliście sobie, inwestowałaś dużo czasu, dużo uczuć, może i nawet pieniądze, nie daj Boże. I tam w końcu dałaś sobie spokój, a teraz nagle pan znowu przytrupla i powie, haha, tu jestem. I dokładnie taką energię mamy. Tutaj mamy tego naszego pięknego jelenia w pięknej męskiej energii, który znowu się pojawi w pełnej krasie i będzie chciał Cię zdobyć. Dla jednych z Was to będą takie impulsy, dla drugich będzie może jakaś pomoc, wiecie, bo i tu mam, mamy męską energię, i tu, i tu może być, a dla jeszcze innych będzie to spełnienie marzeń właśnie we wrześniu odnośnie jakiegoś człowieka. Mhm. Cygańskie karty. Co Wy nam powiecie? Mhm. Uj, i mamy podobnie. Kochani, no już się karty powtarzają, ale to znacie z moich czytań, uniwersum tylko pieczętuje. Byłaś sama, byłaś samotna, byłaś w smutku, byłaś w takiej ciężkiej energii, a teraz jak nie zacznie, mamy kartę pieniędzy, sądu i e, księdza, czyli może być tak, kochani, że nagle niespodzianka. To będzie to, że ktoś podejmie decyzję, że zechce zostać Twoim mężem czy Twoją żoną. Druga, e, druga e, opcja jest taka, kochani, że tutaj będziecie e, praktycznie uniwersum stwierdzi, teraz jest ten moment, kiedy tą biedną taką, e, która już tyle wycierpiała, która tyle smutku przeżyła, my ją wynagrodzimy. Czyli będą niespodzianki, będą piękne zdarzenia, będą wspaniali ludzie stawać na Twojej drodze właśnie we wrześniu, kochani. Także ten miesiąc wrzesień mi się bardzo podoba. Muszę sobie posłuchać właśnie tą magiczną noc na miesiąc wrzesień. Zobaczmy, co nam powiedzą te, ten orakel miłości jeszcze do tych energii. Balans. Tutaj w jakimś związku, czy w Waszych relacjach z innymi ludźmi nastąpi wyrównanie energii. Jeśli chodzi o związki romantyczne, to tutaj będzie i wsparcie, ale również ten Wasz związek, ta Wasza relacja będzie wyzwaniem. Jak to w każdym związku, ale nam nowe rzeczy powiedzieli, nie? <laughs> No dobra. Zobaczmy, co nam powiedzą wróżki jeszcze na ten wrzesień.
Mamy spacer po lesie. Tutaj wróżki mówią, weź idź do lasu po prostu. W lesie odzyskasz swoją równowagę. Las daje piękną energię. Już nie wspomnę o powietrzu, o zapachu przyrody. Ale drzewa mają ogromną siłę uzdrawiającą, kochani. Przepiękną energię. I tutaj wróżki, <clears throat> czy uniwersum po, po, za pośrednictwem wróżek mówi, idź do lasu. Znajdź znowu swoją, czy odbierz właśnie z lasu y, swój pełen siły spokój. I poczuj się w harmonii z naturą. Poczuj, że Ty jesteś częścią natury. Czyli tutaj, kochani, zmuszamy się, żeby się waliło, paliło, tego potrzeba w naszym kolektywie. Leziemy wszyscy do lasu. Nawet i ja pojadę do lasu, bo powiem Wam, że tęsknię za lasem. Już dawno nie byłam w lesie, no wstyd się przyznać. Um, ale dawno, dawno nie chodziłam po lesie, a tak lubię zbierać grzyby. No ale tutaj, odkąd mieszkam w Niemczech, raz byłam na, na grzybach i nic nie złapałam, nie? Oprócz kataru. Nie złapałam, nie znalazłam. Um, także, kochani, tutaj bardzo ważne jest łączenie się z naturą, szczególnie spacery po lesie. Okay. Czyli uzdrawianie naturą, przywracanie sobie siły. Pracujemy, kochani, z czakrami, wyrównujemy czakry i to może być rzeczywiście połączone z tą kartą poprzednią, kiedy właśnie połączenie z naturą przyniesie nam uziemienie, wyrówna nam nasze czakry, ale też mamy anioły czakr. Proście swoich anioł, aniołów stróżów, wszystkie anioły, aby Wam wyrównały czakry. Niektórzy z Was może wiedzą, czy nie wiedzą, ja, jeśli chodzi o takie sprawy zdrowotne, energetyczne, już lata pracuję z Arkturianami, bo to są najlepsi chirurdzy, że tak powiem, lekarze w całym uniwersum dla mnie, przynajmniej takich, których ja znam i mam z nimi kontakt i długo już z nimi pracuję właśnie w procesach uzdrawiania. Również często, jeśli chodzi o mnie, proszę ich o pomoc i pomagają, kochani. Także poproście Arkturian, możecie sobie o nich poczytać, tylko proszę odpowiednie źródła. Oni naprawdę pięknie uzdrawiają naszą energetykę, jak i nasze ciało fizyczne. Ale tutaj chodzi właśnie o pracę z czakrami, wyrównanie, uzdrowienie pracy czakr.
Dobrze, to zobaczmy, co nam jeszcze powiedzą anioły, jeśli chodzi o wrzesień, jakie przesłanie mają anioły. Tutaj miną wszelkie zmartwienia, kochani. Tu nie ma żadnych powodów i te wszystkie właśnie zmartwienia się kończą, kochani. Wszystko odchodzi. I tak jak mówię, zaczynamy nowy cykl. Ten wrzesień przyniesie nam taką energię uzdrowienia i energię szczęścia. To wszystko, co było ciężkie, może jeszcze w miesiącu sierpniu, to wszystko odchodzi. Dobra, bierzemy orakel karty jeszcze. Hmm, ciekawa karta, bo tutaj jeszcze też uniwersum mówi, jeśli któraś z Was, czy ktoś z Was ma problemy z jakimiś e, właśnie uzależnieniami, czy to od ludzi, e, czy to od e, jakiejś substancji. Kochani, wystarczy, że musimy codziennie wypić lampkę wina, bo musimy dla odreagowania. To już jest uzależnienie. I warto by było tutaj się temu przyjrzeć, od czego, od kogo jestem uzależniony. Co powoduje Twoją brak wolności. Ja tutaj nie będę dla Was prorokiem, czy nie będę Was tutaj, wiecie, bo ja sama mam jedno uzależnienie. E, wcześniej to była praca, no już teraz to już mi się udaje, tak wiecie, już praca mną nie kieruje. Ale no wiecie doskonale, to już nie raz mówiłam i nie będę z siebie robiła tu świętą. Ja, ja, ja lubię palić fajury, nie? No. To jest takie moje, e, taka moja nagroda, ja to lubię, wiem, zaraz wszyscy, że niezdrowo, że głupie, jak ty, taka mądra, wszystko zależy od podejścia, kochani. Jak ja sobie zacznę mówić o Boże i mieć wyrzuty sumienia, że ja palę i pewnie jutro umrę na raka płuc, no to pewnie tak się stanie. A dla mnie to jest, to jest moja nagroda. Wiecie, ja to tak nie, nie walę w płuco, jak, jak, jak się powinno robić, żeby się opłacało palić. To jest bardziej dla mnie taki relaksik, więc ja tutaj Wam nie będę mówić, przestańcie pić, palić, nie? Ale może warto zwrócić uwagę też na to, od kogo jesteś uzależniona, od kogo. Może nie od czego, ale od kogo. No niektórzy są też uzależnieni od leków, no to też jest niebezpieczne, kochani. Wszystko, co jest w nadmiarze, nam szkodzi. Ok, zobaczmy jeszcze jedną kartę.
I tutaj, kochani, ta energia, która, to już słyszę, ta energia, która tu zadziałała, ona przyniesie rezultaty w, w zimie. W zimie praktycznie się to wszystko wypełni. A to już niedługo, bo mamy y, grudzień, styczeń, luty. Możecie sobie już teraz, kochani, właśnie obejrzeć, oprócz tej magicznej nocy numer dziewięć, również magiczną noc numer dwanaście, bo tutaj będzie ten grudzień. Na styczeń, na luty jeszcze nie, nie ma magicznych nocy, to będę <laughs> robiła w grudniu, ale tutaj właśnie czuję tą energię, że to, co się zadzieje we wrześniu, wypełni się w grudniu. Dobra. To zobaczmy, jaka runa nam pieczętuje czytanie na wrzesień. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa działa w miesiącu wrześniu? No i pięknie, kochani. Mamy Anzus, to jest runa Boga Odyna. Chodzi o zrozumienie i chodzi o rajdo, to jest znowu ruch, to jest bicie serca, czyli praktycznie tu nastąpi jakieś zrozumienie, Bóg siedzi za sterem i będzie dużo ruchu spowodowanego biciem serca, kochani. Czyli ładnie mamy. No tutaj, tutaj ci na górze, ten cały nasz świetlisty świat duchowy zrobi wszystko, żeby w końcu było pięknie w naszych życiach. I za to już dziękujemy. Czyli dziękujemy uniwersum za wszystko, co piękne do nas płynie. To jeszcze znaki zodiaku. Taka, wiecie, malutka pieczątka. Przymrużeniem oka bierzemy, które... Nie, wiecie co, jeszcze nie przetasowałam dobrze. Mamy już ryby dwanaście. Dla Was to będzie ważne, moje kochane rybki, ważny miesiąc. Dla wagi mamy siódemkę, mamy ósemkę, wszystko płynie. Dla szczelca dziewiątka. Dla byka dwójka, mamy trójeczkę numerologiczną, mamy bliźnięta, trójka znowu, mamy czwartek, czwórka i piątka, mamy piątek, mamy lwa, piątka i jeszcze mamy dwanaście, kochani. No i mamy teraz wszystko się coś wypełni. Do dwunastu dni, góra dwanaście tygodni. Także super mamy energię na wrzesień.
Jeśli chodzi o szamsy, mamy literkę P, mamy literkę S, jeszcze raz mamy literkę S, mamy motylka, czyli transformacja, mamy konika na biegunach, dziecko, dzieciństwo, yy, nie wiem, co tam jeszcze możecie sobie z tym skojarzyć. Mamy flamingo, mamy księżyc. Coś tam ma być z tym księżycem, bo zaćmienie księżyca czy zaćmienie słońca? Boże, księżyca chyba w, we wrześniu. No muszę to sprawdzić, na pewno zrobimy czytanie. Mamy literkę N, mamy literkę O, mamy literkę R, mamy literkę E, jak Emilia, mamy literkę jeszcze raz R i mamy literkę K. Także kochani, ja Wam życzę cudownego września. Niech się spełniają wszystkie Wasze życzenia. Ja we wrześniu jeszcze mam dziesięciolecie mojej działalności, będzie impreza, więc przygotowania i w ogóle. Także dla mnie wrzesień będzie bardzo, bardzo aktywny. Ten, moja córka też będzie miała urodziny we wrześniu. E, także będzie się dużo, dużo działo. Ach, jak już mi ten wrzesień przejdzie, no to będę się szykować do operacji w październiku. No, ale już później będzie spokojniej. No, także dla mnie wrzesień, ja już wiem, co on mi przyniesie. Ale jak jakieś niespodzianki, to ja jak najbardziej. Jakieś spełnienie marzeń, to ja jak najbardziej. Mam jedno marzenie i czekam, aż mi je spełnicie. No, to do Was należy. <laughs> Buziaczki moi kochani, pięknego września i do zobaczenia, do usłyszenia. Mua.